Jeżeli ta osoba nie ma funkcji życiowych, nie oddycha, brak pulsu, w tym momencie musimy przystąpić do reanimacji krążeniowo-oddechowej, w skrócie RKO. W większości apteczek mamy takie małe maseczki jednorazowe, które po otwarciu mają pełną instrukcję krok po kroku, co powinniśmy zrobić. Wyraźnie narysowane wszystko tak, jak ta maseczka powinna być umieszczona, co nam każdemu będzie ułatwiało działanie w takiej sytuacji. Musimy sobie zlokalizować mostek. Dla osób, które nie czują się pewnie, łatwiej będzie zlokalizować środek klatki piersiowej i w tym miejscu przyłożyć ręce. Jeżeli zrobicie to centymetr wyżej lub centymetr niżej, możecie wywołać pewne szkody, natomiast one są minimalne. Walczymy tutaj o życie tej osoby i to jest dla nas najważniejsze, więc nie boimy się tego zrobić. Lokalizujemy sobie środek mostka, środek klatki piersiowej, układamy ręce. Najpierw jedna ręka, potem druga, splatamy sobie palce. Chcemy przekazać całą naszą siłę z barków bezpośrednio na osobę poszkodowaną. Jeżeli odchylicie się do tyłu, to nie będziecie przekazywać tej siły. Jeżeli ugniecie ręce, to ta siła też będzie wychodzić z waszych ramion, a nie z całego tułowia. Chcemy tutaj wyprostować sobie ramiona, oprzeć się nad osobą poszkodowaną i przechodzimy do masażu serca. Masaż serca dla osoby poszkodowanej wynosi 30 uciśnięć w tempie około 100-120 uciśnięć na minutę, czyli mniej więcej 2 razy na sekundę. Liczymy sobie w głowie do 30. Po 30 uciśnięciu odchylamy głowę, żeby udrożnić drogi oddechowe, zatykamy nos i przechodzimy do wdechu. Dwa wdechy i kontynuujemy nasz masaż serca. 5, 6, 7, 27, 28, 29, 30. Ponowne oddechy. Ten masaż serca kontynuujemy do momentu pojawienia się trzech czynników. Pierwszy to jest ten, który dla nas będzie najbardziej radosny, czyli przywrócenie funkcji życiowych. Ta osoba nasza nieprzytomna, z brakiem oddechu, brakiem pulsu, nagle się przebudzi, zacznie oddychać, rzuci się w jakimś ataku, ale wiemy, że przywróciliśmy jej funkcje życiowe. Drugi, pojawienie się ratowników medycznych. Trzeci, i chyba dla nas będzie najbliższy, dla wszystkich, nie jesteście w stanie kontynuować tego masażu, zaczniecie się gdzieś gubić, przestaniecie liczyć te 30 czy 2 wdechy, nie będziecie mieli siły, żeby już się podnosić, schylać w dół, to też takiego masażu zaprzestajemy. Chcemy, żeby to było jak najbardziej skuteczne, a to będzie skuteczne, jeżeli będzie wykonane dobrze. Jak opadniecie z sił i nagle wam się skończy w trakcie tego masażu energia, to niestety, ale będziecie drugą osobą poszkodowaną, która w tej sytuacji nam się pojawi.